utrudnieniami. Ale była to jedynie rozgrzewka przed tym, co czeka go w dzisiejszym odcinku.
Kurwa, tak dobrze szło. Ograniczałem epeta, jeden liquid mi starczył na trzy, na trzy dni, już nie mam liquidu przy, kurwa, przy was i przy streamie jaram buch za buchem, nie? Już wiem, co będzie z gardą jutro.
Do Tuszola przyjechała ekipa Bungee, a on zdecydowanie nie był zachwycony ich pomysłami.
Ja ci mogę z góry powiedzieć, że kończymy ten k***a. Bo ja nie będę tu siedział
Ej, tak to jest y, skompresowane śmiesznie ten dźwięk, nie? Damy sobie to kurwa głośniej, bo cicho jak chuj.
głodny i obrzygany, kurwa. No, ja wiadomo, nic kurwa nie mogę, z człowieka korzystać.
<clears throat>
Okazało się, że chłopaki przywieźli dla Tuszola syr strymung, uznawane za jedno z najobrzydliwszych dań na świecie. Po naradzie z chłopakami ustaliliśmy następujące zasady. Minus pięć godzin za zjedzenie jednego śledzia, minus pięć godzin za wypicie wody ze śledzia, minus pięć godzin za pozostawienie puszki
Bungee nie Merghaniego? Ja tam w ogóle przyjechałem, kurwa. Tylko nie z nimi, bo ja byłem w Warszawie akurat w innej sprawie, ale byłem zobaczyć, jak ten kurwa Tuszyński se radzi.
na godzinę w pokoju.
Szwedzi, co to kurwa wymyślili, nie potrafią tego zjeść, kurwa. Kurwa, jebane, się siedzi ze mną.
Dzinold nie mógł sobie poradzić z otwarciem
Plecak od Błońskiego to został mi przekazany yy, przez Blowka, kurwa, Blowek go miał. I ogólnie ten plecak jest, tylko nie ma kabli. I właśnie, kurwa, ktoś pod... A, dzisiaj Bandura potrzebował ten plecak, więc on coś robi i teraz, kurwa, jutro kable, więc możecie spodziewać jakiegoś I R L-a u Bandury.
puszki. No ale od czego tu mamy Tuszola?
Chłop pożyczył plecak i oddał, kurwa, plecak bez kabli, nie? To jest wszystko oprócz kabli. Chuj wie w ogóle, jakie tam były kable, bo ja się na tym nie znam. Pewnie jakieś, kurwa, H D M I, inne, kurwa, chuj, chuj wie co tam jest.
Jak on przy tym siedzi?
Uważaj, ołe.
O ja pier...
Kurwa, wygląda nieźle, nie?
Shelly oficjalnie, no witam, witam serdecznie. <laughs> Powitajcie tutaj Piotrka Szeligę.
Ale słone, ja pierdolę. Słone w kurwę.
Nowa zasada, jak Jimmy zje, to odejmujesz mu o siedem godzin. Nie! Jak zjesz, to dajesz mu pięć godzin!
Nie, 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 bo to się anuluje z moim! To bez sensu!
No i na zero!
Ale kurwą jest.
Dziękuję wam bardzo za wszystkie suby, ale normalnie wiecie, że dziękuję zawsze za każdy jeden sub, ale tutaj po prostu ze względu na zalecenia lekarskie nie mogę nadużywać krtani, więc dzisiaj odpuszczam.
Szmato!
No nie da rady, no co ci kurwa. Z tego popij tym.
Donaty to się zjebały, weźcie tylko Zyroxa, kurwa, weźcie chłopie tu za szmaty, żeby to naprawił. O, ja przyszedł.
A, dzięki, dzięki.
Dobra.
Nie, dobra.
To i łynia i masz dychę.
Nie.
Mina siedemnaście miesięcy podziękowałeś trzy razy. No i chłopie, dziękuję ci czwarty raz, pozdro.
Siema siema, co tam zdrowo?
Zdrówko już będzie zaraz dobrze.
Nie, nie, ja nie przylepuję tego. Słone jak chuj, nie?
Zdrowo dziś wygląda.
Twoje zdrowie, Łukasz!
No witam ciebie, Denis. Yy, powiedz mi, czy ty wróciłeś z Łodzi? Bo słyszałem, że kurwa Trela jeszcze nie wrócił, nie? Ale ten człowiek tam chyba kita dojebie.
Dycha. O.
Tym razem Dzinold się wykazał, ale daliśmy Tuszolowi szansę odkucia się.
Łukasz, dwa śledziki i jesteś na tym, co ty byłeś.
Ale z popiciem.
O kurwa. Nie mogę na to patrzeć, ten śledź tak kurwi.
Jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
No ja podejrzewam, że w smaku nie jest najgorszy. No kurwa, ludzie to jedzą ogólnie. To nie jest wymyślone po to, żeby jebało i ten, tylko po to, żeby to jeść. O kurwa, czekajcie, muszę iść po papier, bo jak zakurwię gilę, to jest koniec.
Pozdrowisz Adriana? I szybkiego powrotu do zdrowia.
Pozdro. O kurwa. Atak ogra mnie dopadł mnie, kurwa, faraon niestety. Dziękuję.
Ale kurwa słone!
Szwecji to myją przed jedzeniem? No to ma sens, nie? Że przepłukujesz to. Jak ja widziałem TikToka, że ktoś zrobił, robił z tym potrawę w ogóle, nie? I że to, i to jakąś taką kurwa droższą.
Minęło dwadzieścia minut, czterdzieści minut z tym siedzisz. Masz kolejny.
Dobra robota.
Widzimy się niedługo.
Ci mam ile? Za to było pięć, za zjedzone pięć i teraz jak siedzę minus piętnaście, tak?
Szedłem Piotrkowską w Łodzi, z rodzinką spacer w tę i w tamtą, mijam łąwkę Tuwima, patrzę, a obok Next z go kima głową do dołu na ławce, a giry na Tuwimie. Ktoś go może stamtąd weźmie, bo już chłodek doskwiera.
Kurwa, uratujcie tego człowieka. Jeżeli ktoś jest z Łodzi, to trzeba wstrząść poszukiwania chyba.
Minus piętnaście.
Łącznie Tuszol ugrał minus piętnaście godzin od czasu głównego.
Chciałbym życzyć ci dużo
Dzięki, Jabol.
Dzięki.
zdrowia i serdeczne pozdrowionka dla czatu publiki.
Dobra, testujemy ten pistolet? Na przymę.
Jak ja się cieszę, że jestem w końcu na jakimś odcinku, na którym nie dzieje się mi krzywda.
Ale w kamerze to jest... No chodź bliżej.
Ej, bo nie, nie.
No k***a, no przecież nie bądź baba. Ja będę pizgał do niego z odległości.
A to! Wyjebie ci zaraz, no! Kto mu dał to do ręki w ogóle, no?
O, o kurwa, ała! Śmiej, rozkurwię ci łeb za chwilę. Ała! Dawid! Kurwa, je... Śmieci! No dobra, oj.
O kurwa, ty! To tak ciągnie?
Witam cię, przyjacielu. To jest dobra rada, żebyś to założył.
Słyszałem kurwa strzały z A S G i powiem tak, że mam zamiar się kurwa bronić. Normalnie tą kurwa kopię tak, że to jest koniec, nie?
Ja uciekam, ja stąd, ja stąd uciekam.
Jak strzelisz mi w ryj jakimś A S G, to ci kurwa spróbuj do mnie z bliska tym strzelić i cię ostrzegam. Ostrzegam cię chyba.
Pozdro.
To nie boli.
<laughs> O kurwa.
Ale...
Ty gruby kto? <laughs>
Ale dostałem w palucha!
No, nikt nie powiedział, że będzie łatwo.
Siema M R G H, co tam U C B, pozdro ode mnie dla Mambaraksa i Spike aka Ponczuś uśmiech.
Jeba gruby c...
Pozdro dla tych yy, tutaj ziomków twoich.
No ale jeszcze coś się wypieracie stąd.
Dobra, daj.
Co? Nie, przeoczyłem tego? Już patrzę, czekajcie.
No, nikt nie powiedział, że będzie łatwo.
Jeba gruby c... No ale jeszcze coś się wypieracie stąd.
Dobra, daj.
Ja mu się nie dziwię.
Ja nie widziałem jego tak zak- zakodowanego.
Go w takim stanie.
Tak.
Tysona czyta.
<laughs>
Tysona na przykład. Dobra, Tuszol.
Pierdolę, nie chcę mi się to.
Przyjąłbym taką samą kulę dla ciebie. Gdybyś mnie poprosił, gdybyś mnie poprosił, to przyjąłbym dla ciebie kulkę.
Tak, wiadomo. Wiadomo.
Łukasz.
Idźcie mi, jedźcie na tą premierę.
A co miałeś w głowie, jak jechałeś tu?
Nie wiem, co miałem w głowie, ale generalnie mi się to nie podoba i zaliczę, zaczynam
Widziałeś, jak Next na A R L przyszło powiadomienie z grupy i akurat Babel napisał? Nie, nie, ale nie musisz mówić, jak ma nick, bo ja dobrze pamiętam, jaki on ma nick.
przeliczać, kurwa, ile jestem w pi***, siedząc tu.
Chociaż nie wiem, bo była modyfikacja.
Czekajcie, już sprawdzam. A... Właśnie nie, właśnie była mod... A nie, dobra, został, dobra, <laughs> nie było modyfikacji. Bo było przez chwilę jeszcze inne słowo. Właśnie, żeby załagodzić, więc było słowo na p.
I nerwów, i kurwa wizerunku, i ogólnie czasu. I coraz bardziej mi się kurwa wydaje, że mi się nie opłaca tu w ogóle siedzieć. No i pewnie zaraz tak się skończy.
Łukasz, co byś chciał, żeby twój humor został lekko poprawiony?
Jedzenie normalne, kurwa.
Co byś zjadł?
Kurwa nie wiem, kepsa, kurwa, kepsa, kurwa, kepsa, kurwa, kepsa, kurwa.
Kebab. Najgorszy kebab w Warszawie.
O kurwa. Kurwiony dziadzia.
Nie wiem, która jest kurwa godzina, ale wkurwia mnie to już wszystko. To jest kurwa pojebane i to nawet nie jest kurwa śmieszne. Mnie to wkurwia już.
Tuszol lekko nie miał, dlatego zrezygnowaliśmy z pomysłu najgorszego kebaba i pojechaliśmy z chłopakami do sklepu kupić kulę mocy.
Sushi!
Kebab!
Tuszol! Kebab! Kebab! Bye! Kebab!
Masz. Nie wkurwia mnie nawet. Śmiecie je.
Dalej, próbuj. To jest twój. Masz. A to jest twój, bo Są twoje kebaby.
Serio, to jest twój. To są twoje kebaby, to jest tylko miało być... Chcieliśmy się
<laughs>
Jeśli ktoś nie wie, to Tuszol ze mną czy z chłopakami ma bardzo dobre i luźne relacje. Dlatego między sobą możemy pozwolić na znacznie więcej.
Ale Łukasz, Łukasz, nie daj się, nie daj się! Wygra, no. Trzymamy kciuki. Łukasz, mam nadzieję, że odpalisz chociaż kurwa z dwóje.
Elo, elo. Czekajcie. No tu jest telefon, tak? I co na tym telefonie się stanie? No nie zapowiada się, jakby się...
Patrzcie śmiecia! No, on tak, jaką chcesz herbatę? Ciepłą.
No, powiem wam tak. Nie wiem, co to jest w ogóle za grupa i ja się nie, w ogóle nie jestem na tej grupie, pomimo jej nazwy.
Serio, nie, to w ogóle błędnie zostałem powiązany. Uważam, że powiązanie mnie z tą grupą jest nawet yy, rasistowskie.
Szacowany czas wyjścia to jest środa północ, bo szesnaście, minus szesnaście godzin mi się udało póki co ugrać.
O kurwa.
No kurwa lekko nie jest, nie? Morale gdzieś tam kurwa upadają.
As taka jest s gwiazda, że nie możesz się zatrzymać dla jednego Z D J na famę, gdy jeden chłopak cię prosi o Z D J, a nie grupa dwadzieścia osób.
No nie jest lekko, nie? Mocny materiał, mocny Kacper. Materiał, gratuluję pomysłu.
Parkę czy Pasternak po walce stali trzydzieści min i ronili foty.
Co za kurwa debile.
A tobie odjebało gwiazdeczko.
Słuchaj, ja tam nie przychodzę robić zdjęć. Jeżeli ktoś tam walczy, albo jest to event, z którym jest powiązany, chcę robić zdjęcia. Ja do każdego nie mówię spierdalaj, nie robię zdjęć, tylko mówię zbijmy pionę stary, bo coś robię, albo zbijmy pionę, bo chcę iść coś załatwić. Zbijam pionę. Ale są ludzie, że na przykład mówię zbijmy pionę mordo, jebać to fotę, jebać tą fotę. Nie chcę robić zdjęć, albo idę coś załatwić, zbijmy pionę, ja wystawiam do niego rękę, a on robi kurwa zdjęcie.
Mocny materiał, ale powiem ci tak, o. O, tyle ci powiem.
Bycie kurwa dalej N P C, co robią zdjęcia, nie? To też jest kurwa dla mnie rozpierdol. Ja zapierdalam z gorączką i jeszcze mi chłop pisze, że kurwa gwiazdeczka. Zresztą na niego był zdrowy, no nie, no nie robię zdjęć po prostu na takich kurwa, takich, takich miejscach, no. Nie wiem, idę przez kurwa pół płyty, na przykład, nie wiem, zanieść kurtkę swoją i ditki gdzieś, a mam się zatrzymać z każdej i robić fotę albo robić, nie kumam tego, nie? Że to w ogóle trzeba tłumaczyć. Ale jakby ktoś zapłacił za meet and greet za sześćset złotych, no to kurwa, chłopie, no to wtedy Norman Parke w, kurwa jest chyba w moim ciele.
W linkę mi kurwa rzucasz węża, co ty je...
No dobra, myślałem, że pomyślisz, że to jest ten. Kurwa, no a co miałem ci węża rzucić?
No a co, kurwa, Kacper, proszę cię.
Dobra, robimy pojedynek o ten? O godzinkę? Wrzutki. Dobra, to ja chcę z, z rogu, ty przes przesuń się do prawej.
Zaraz, no. <clears throat> Dobra, ten dym mnie zabija. Zaraz zobaczę te szoty.
O kurwa, dobra.
O, no, może być ciężko.
S godzina. To Jacob, ja to jeden. Ty kurwa je... Dobre, dobre, dobre. A on się czai do ataku?
Nie, nie.
No, dużo się nie boję takich rzeczy.
Dokończyliśmy z Tuszolem grę. Udało mu się wygrać, także Tuszol zdołał ugrać kolejną odjętą godzinę od czasu.
<laughs> Jak się zawinął.
To jest Olgierd, który zabrał ze sobą węża i ptasznika.
Siemano bracie.
Siema.
A, i zapomniałem dodać, że robi on również dziary.
A jeszcze pomyślałem, e, jedna opcja, ale mamy ze sobą maszynkę do tatuażu.
I co?
Możemy zrobić dziarę.
W zamian za co?
Troszeczkę się obsrałeś, jak mnie zobaczyłeś?
Wytatuowany ma
No, Disco Carlo, obsrałem się. Bieda mi do dupy zajrzała, jak się zobaczyłem i chłopie poszło.
zostać napis N P C,
Poszło z gruzem.
czyli największy polski crusher. A tatuatorem będę ja.
Cztery godziny telewizora. Deal?
Deal. Można.
No kurwa, ile mi goli tej nogi do k***a?
Tak, nigdy wcześniej w życiu nie robiłem tatuażu.
Dobra, jedziemy, Tuszol! No jest ten, prosto w miarę.
Kurwa, nie widziałem tej dziary, to chyba henna, kurwa.
No ewidentnie jest ten.
Ewidentnie jest zjebane.
Kurwa, tyle słów na, lice, na literę N pięknych, a on takie, takie wybrał akurat, nie? West.
To niezłe kurwa C.
Puść może
Robota zrobiona.
Godzinka mniej, to już siedemnaście godzin udało mi się ugrać.
Ja nie chcę słyszeć o Spider-Manie. Kupiłem Spider-Mana w czwartek, jak byłem chory. Kurwa, ściągałem go po Wi-Fi, sto giga chyba ważył. trzy godziny. Bo kurwa się poddałem, w końcu tu przyniosłem playa, podłączyłem po kablu, pobrałem, wróciłem tam, za kurwa zmęczył piętnaście minut samouczka, że niestety nie zagrałem dalej. I chuj, tyle ze Spidermana. A jak Fortnite aktualizowałem, mówię, kurwa, teraz dam w chuj Fortnite.
Yy,
Mówię, kiedyś grałem w Call of Duty na, na przecież napadzie, mówię, co to jest za problem? Mówię, tam jeszcze jest aim assist, mówię, przecież rozpierdolę tam wszystkich. Najwyżej sobie będę grał bez budowania, nie? No. To mi się kurwa... Myślę, że wyglądało tak, że czekałem w lobby, lądowałem, lądowałem, lądowałem. Jak wylądowałem, dostawałem od razu w pizdę, tak, jakbym grał chłopie bez myszki, a gość by grał z myszką, nie? Nie mogłem kurwa nikogo trafić.
Na tatuaż się zgodziłem, żeby mieć cztery godziny telewizora.
Także takie były przygody. I skończyło się tak, że grałem potem już na kompie normalnie chory. Mówię, pierdolę tego PlayStation jebany.
Jest godzina piąta trzydzieści siedem.
Ale nabitka Jasperka.
Idealny moment, żeby Tuszol posłuchał mojego nowego kawałka przez jakieś następne trzy godziny.
Dziękuję za piątkę.
Stary, nie mogę powiedzieć, że się zakochałem, ale to jest pierwsza osoba, z którą chciałbym coś spróbować po prostu.
Napiszę list dla ciebie albo numer, znaczek na Insta dla ciebie nie argument. I ciągle w myślach historię Snuję. Na dzikich wyspach się zgubić, z tobą uciec. I tak mi ciężko jest zebrać to, co czuję. Gdzie cię spotkam, co zrobić, nie rozumiem. Przemierzam miasto w nocy jak ten dureń. Teraz przypomniało mi się, że mam przygotowaną koszulkę jeszcze dla Tuszola, największego fana. Ale nie chcę rezygnować z moich marzeń. Przegonimy razem w mojej głowie ciemność. Będziesz moim drogowskazem. Chcę zabrać cię na plażę, jak wideo piosence. Zapomnieć inne twarze i nie chcę widzieć więcej. Rozbijają fale się. Tuszol dzielnie przetrwał te trzy godziny, a zarazem został mu ostatni dzień w tym pokoju.
No nic, kurwa, to sobie przynajmniej pośpimy.
Kurwa, ale on tam siedział.
Nie wiem, ile godzin zostało. Nie wiem, co tam co przygotował, ale co by to nie było, to i tak będę kurwa siedział. Bo już za, za, du- za dużo wytrzymałem, żeby zaraz kurwa odpuścić.
Tushi, tushi. Zapraszam, usiądź na krześle.
A, dobra, wiem co to jest. Zapomniałem, że to było. <laughs> Dziękuję bardzo.
No jakiś facet, kurwa, coś czuję. Na bank! No, dawaj, kurwa! Daj, kurwa!
<laughs> O kur...
I co, za mną kolejna atrakcja. Był to lap dance w wykonaniu Ulfika. No co, no śmieszne, śmieszne. Śmieszne, chwila niepewności była, ale nic takiego strasznego, śmieszne było.
Kurwa, to strobo dalej nakurwia w tym pokoju.
Czas Tuszola dobiega końca, dlatego trzeba podjąć jeszcze jedną próbę złamania go. Ostatnie godziny spędzi w totalnej ciemności.
Witam widzowie. No dobra, to zaczynamy finał.
O kurwa, przecież to jest genialne.
Nie dość, że Kacper wygrał rywalizację o Leosie, to jeszcze tak go poniżał.
Zapisuję to C S H S dwa. Nie, chłop napisał tak, nie myślałeś, żeby zrobić test granatów błyskowych i ogłuszających na kanał Bungee. Zapisuję to, petarda pomysł w chuj, no. Test granatów hukowych. <laughs> Ja pierdolę. Dzięki.
Trochę mnie to irytuje, bo Tushi yy, stara się przespać chyba cały ten czas. Dlatego znowu mamy A S G i celujemy w okno. Tushi.
Słyszałeś coś przed chwilą?
Leci flash. Poleciał flash. Ej, kurwa, przez te dni, ostatnie dni i te jebane leki, cokolwiek wkładam do mordy, to mam kurwa wrażenie, że zaraz dostanę zgagi i refluksu.
Nie ma spania, kurwa. <laughs> Trzeba cierpieć. Z racji, że Tuszol tylko leżał i spał, <laughs> została wprowadzona zasada zakaz, le- <laughs> zakaz leżenia oraz zakaz siedzenia.
Już mnie kurwa pierwsze przełyk.
Dodatkowo powiedział, że jest głodny. Powiedziałem, że ukryłem mu w pokoju pizzę. <laughs> A taka nigdy nie istniała, więc możemy teraz pięknie obserwować Tuszola kręcącego się po pokoju w poszukiwaniach.
Hm.
Powtórz.
Dzięki guzik za stówę, gratuluję wygranej z Adamem. <laughs> Adamem Security. Dziękuję bardzo za stówkę. Pozdrawiam cię gorąco, wesołych świąt.
Zajebiście ogląda się twoje streamy, pozdro.
<laughs> Nie no, to chyba nie ten guzik. <laughs>
Kłamałeś z tą pizzą?
Nie, jest ukryta, no ale ty tylko powierzchownie szukasz. <laughs> Szuka za kanapą. Pod poduszkami. Jako że Tuszol już dawno się przyzwyczaił do ciemności, wejdziemy, zapalimy mu światło. Plus jako że teraz dużo chodzi, to damy mu dźwięki, żeby się tak nie nudził. Mam dla ciebie ulepszacz.
Zobacz ekipę Fantazy, no spierdalaj chłopie. Nie no, byliśmy tam, wpłaciliśmy. Już. Daj spokój.
Zaczyna się moment, w którym muszę zapytać Tuszola, czy nie czuję potrzeby skontaktować się z psychologiem, bo <laughs> zaczynam się martwić.
Już mnie naciągniecie.
Ziomek od dwudziestu minut, sami słyszycie nas. Halo, Tuszy jesteś? Muszę zadać ci takie kontrolne pytanie. Czy potrzebujesz y, jakiegoś kontaktu z psychologiem albo coś takiego? Bo z boku to wygląda, jakby się odjebało. Poważne to jest pytanie, to nie beka.
Nie, jest okej. <laughs> Tylko mi się nudzi po prostu.
Do końca czasu zostało piętnaście minut. Tak więc próbujemy ostatniego podstępu.
Ushi! Hello! Przyszedłem z propozycją.
Kurwa, on to się przebiera trzy, cztery razy dziennie, ten skurwiel, nie?
Wychodzisz teraz? siedem i pół tysiąca.
siedem i pół i teraz wychodzę, tak?
I wychodzisz w tym momencie. Jesteś wolny.
To jest dwa i pół tysiąca.
A, bo on nie wie w sumie ile tam jest. Czasów.
Nie, dzięki.
Wow!
Zapraszam, witam pana, witam! Chodź tutaj, będzie ładnie wyglądał.
Ja pierdolę.
Proszę pana, gratulacje! Przekazana jest nagroda dla ciebie. Naprawdę szacun, jesteś pierwszą osobą, nie wiedziałeś, na co się piszesz.
Pusta walizka.
Sprawdziłeś się, no. Jesteś kurwa...
No, ale powiem ci, że nie było lekko.
Jesteś twardzielem, no. Jesteś twardzielem.
No psycha, psycha k***a siadała czasami, nie? Naprawdę nie ma nic gorszego, jak zostawiasz człowieka samego sobie po prostu w ciszy i w ciemności, nie?
Aha.
To ci mówię tak na przyszłość.
Dziękuję bardzo, Tushi, dziękuję wam za oglądanie, zapraszam do kolejnych odcinków. Subskrybujcie, komentujcie.
Koniecznie, koniecznie łapka w górę, sub, bo szykuje się naprawdę gruby content.
Spoko. Ciekawe, co tam będzie Kacper Błoński jeszcze uploadował. To wiadomo, że nam się podobało, tak? No bo był kurwa Łukasz Tuszy Tuszyński. Mm, dobra. Co dalej? Tuszol Malimo pod okiem. No pewnie kurwa w treningu, nie? Paramaxil po milion dwa. dwadzieścia siedem minut temu. Nie ma w tym klipie jebania w dupę. Safe.